No witajcie koleżanki i koledzy poszukiwacze. Znów jesteśmy na tej samej miejscówce co zwykle. Ostatnio trafiły się dwa naprawdę fajne sreberka i mam nadzieję, że tym razem uda mi się powtórzyć ten wynik. Także do zobaczenia przy pierwszym dołku. Przeszedłem kilkanaście metrów, no i jest pierwszy fant, jest to gładki guziczek, niestety bez uszka. Dobra, no to do następnego. Kolejnym fantem jest ładna ołowiana kulka. No to czekamy na kolejne fanty i pierwsze monetki. No i mamy pierwszą monetkę. Jest to totalnie wytarta boratynka. A jak widzicie, tutaj jest ledwie widoczny zarys twarzy władcy, a na rewersie to już zupełnie nic niestety. No ale zawsze to jakaś monetka, także do następnego. No i mamy kolejną dzisiaj monetkę, tym razem jest to jeden fening, który w sumie leży dość, dość płytko, bo może z 10 cm pod ziemią. Awers jest ok. No rewers też w sumie całkiem nieźle zachowany, także tym bardziej cieszy. Jak widzicie, mennica A, czyli Berlin. Dobrze, no to szukamy dalej. Tym razem trafił się szalon koronny Jana Kazimierza, czyli tak zwana boratynka. Jak widzicie, mam nadzieję, jest jako tako zachowana. Rewers jest czytelny, nawet widać datę, to jest 1600, przepraszam, który? A 61. O. A na awersie widzimy twarz Jana Kazimierza. Jest co prawda trochę wytarta, ale widoczna. Także do następnego. No i mamy kolejną dzisiaj boratynkę. Trzecia już chyba. Niestety również wytarta. Na awersie co nieco może i widać, ale rewers to jakaś totalna porażka. Także mam nadzieję, że trafi się dzisiaj jakieś sreberko. Jak na razie jest kiepsko. No i do następnego. No i mamy kolejną boratynkę. Szukamy dalej. No i tym razem trafiła się brakująca monetka, bo trafiłem jedną feningówkę, trzy feningówki, ale nie miałem jeszcze tutaj dwóch feningów. To jest monetka z 1862 roku, wybita oczywiście w Berlinie. O, proszę, w bardzo, bardzo ładnym stanie zachowania. Rewers również jest bardzo dobrze widoczny. Jest to oczywiście 180. część talara.
O. Naprawdę jestem z niej zadowolony. Także no, czekam na kolejne monetki i do następnego. Tym razem trafiła się ciekawa, aczkolwiek dość mocno wytarta monetka. Jest to grosz Poniatowskiego. Ach, kurczę, niestety niewidoczny. Poznałem go w sumie tylko i wyłącznie po monogramie, który jest jako tako widoczny na awersie. Także do następnego. Tym razem trafiłem 5 feningów. O. Stan taki sobie, powiem szczerze. No. Szału nie robi. Także do następnego. Trafiła się kolejna monetka. Tym razem jeden fening. 1851 lub 4. Rewers, no słabo widoczny, ale nie jest najgorzej, także do następnego. Tym razem trafił się guziczek. On taki dość mocno współczesny. Dobrze, to do następnego. No i jest kolejna monetka. Tym razem jest to jeden grosz. Mam nadzieję, że na szczęście. Rocznik 2000. Także do następnego. Tym razem trafiła się plomba. Pierwsza dzisiaj. O, coś takiego. Całkiem, całkiem. Także do następnego. Tym razem trafiła się łuseczka. Naturalnie, najprawdopodobniej myśliwska. Było w międzyczasie jeszcze kilka fantów, ale nic jakoś bardzo ciekawego. Wszystko pokażę na podsumowaniu, jak zwykle. A tymczasem do następnego. Trafiło się 10 groszy PRL, 49. Proszę. Szukamy dalej. Trafiła się pewnie jedna z ostatnich znajdek już dzisiaj. 5 feningów z roku 1900. W stanie nawet niezłym, powiem szczerze. No, znośnie. Wygląda na to, że dzisiaj żadne sreberko się już nie trafi. No ale nie traćmy nadziei. Także do następnego, mam nadzieję. Jednak coś jeszcze wyszło. Jest to jak zwykle zmarnowana boratynka. Także do następnego, mam nadzieję. No więc witajcie na podsumowaniu mojego filmu. Jak widzieliście, no niestety tym razem nie trafiło się żadne sreberko. Ale za to mamy sporo innych ciekawych fantów. Jak wiecie, no nie wszystko przedstawiam na filmach, także tutaj w podsumowaniu będzie tego więcej niż widzieliście. A więc tak, jeżeli chodzi o guziki, no to nic jakoś specjalnego nie wyskoczyło. Same płaskie, no i jeden kalesoniak.
Także łącznie było ich tylko 6 w sumie. A jeżeli chodzi o militarkę, to mamy coś takiego, taką łuseczkę. O, coś takiego. No i kulę. Ładna, dobrze zachowana, nieuderzona. Mamy 6 takich popierdółek. Nie wiadomo, co to w ogóle jest, ani co to w ogóle było. Ale jest ładne, więc nie wrzucałem tego do śmieci. Mamy 3 plomby, w tym jedną ładną ołowianą, dość dużą, przyznaję. Jedną bardziej współczesną już aluminiową. No i jedną taką ołowianą, ale niestety trafiła chyba do pieca wcześniej. Także jest totalnie stopiona. Trafił się też taki oto obciążnik ołowiany. Jest to chyba obciążnik od jakiejś sukni, może od sieci. Nie wiem. Jeżeli chodzi o monetki, no to trochę tego jest. Jest jednogroszówka współczesna w ładnej czarnej patynie. Rocznik 2000. <clears throat> Jest 10 groszy PRL. Oczywiście rocznik 49, jak widzicie, miedzionikiel. Trzy monetki z tego okresu Prus. To jest 2 razy 5 feningów. Jedna z 1900, jedna z 1889 i jedna feningówka z 1905 bodajże. Jedna feningówka ma ładny rewers. Ta piątka również, ale ta już niekoniecznie. Zresztą pokażę może to tutaj. Taki rewersik w piątce. No i taki bardzo, bardzo ładny w jednofeningówce. Jest na czym oko zawiesić. Szczególnie, że monety pruskie są naprawdę pięknie bite. No i mam też trzy feningi z trochę starszego okresu historycznego Prus. Są to oczywiście części talara. Zacznę może od dwufeningówki, która jest naprawdę wyjątkowo piękna. Spójrzcie tylko. Nie tylko ładna patyna, ale też dobrze zachowane detale. Rocznik 1862.
Rewers również bardzo ładny. Jest trochę przybrudzona, ale powiem szczerze, że nawet nie chcę się tego czyścić, bo już teraz wygląda bardzo ładnie. Spójrzcie tylko na tego orła, kurczę, jest piękny. Dobrze, jedziemy dalej. Mam dwa razy po jednym feningu. 1854. Też mennica Berlin. No, w dość kiepskim stanie. Nic nadzwyczajnego. No i kolejny fening. 1865 w zdecydowanie lepszym stanie. Niestety to ten stan też mnie jakoś specjalnie nie zadowala. Mam ładniejsze, powiem szczerze. Tutaj, patrząc gołym okiem, jest dość dobrze widoczny rysunek orła. Niestety nie mogę tego uchwycić w telefonie. No ale cóż, nic nie poradzę. O, może tak? Nie, niewiele to pomaga. Znalazłem też 5 boratynek. No, w nie najlepszym stanie, jak widzicie. Najładniejsza jest w sumie ta koronna. O, tutaj widzimy ładnie orła polskiego. Niestety twarz króla już nie jest tak dobrze widoczna, ale coś tam widać. No i w sumie najciekawsza monetka, którą znalazłem na tym wypadzie, to grosz Poniatowskiego. Choć niestety w naprawdę kiepskim stanie. A mogło być tak pięknie, no jak to się mówi. No ale cóż, nic nie zrobimy. Także to tyle, jeżeli chodzi o ten mój wypad. Mam nadzieję, że na kolejnym wypadzie wpadnie jakieś sreberko, może nawet kilka. A tymczasem zapraszam do oglądania pozostałych moich filmów. Znajdziecie tam naprawdę sporo ciekawych fantów. No i do subskrybowania mojego kanału. Pozdrawiam i do zobaczenia.